Trenerze, podsumujmy sobie to spotkanie. No chyba decydująca była ta fatalna końcówka pierwszej połowy, kiedy rywale odskoczyli i później w tej drugiej połowie wy byliście już w takiej roli goniących wynik.
Z drugą częścią bym się zgodził, a z pierwszą nie, bo wydaje mi się, że w pierwszej części mieliśmy swoje szanse, pozycje i ta skuteczność z pierwszej połowy gdzieś zaskutkowała tym, że wynik był po pierwszej połowie taki, jaki był, ale w drugiej połowie tak walczyliśmy, ale przede wszystkim to, co jestem wdzięczny zespołowi, że walczyli do końca i chyba pokazali to, o co mi chodzi w obronie, żeby walczyć do końca, twardo, mocno, przekazywać sobie i to zaskoczyło w drugiej połowie.
No właśnie, jak była ta twarda obrona, to odrabiali zawodnicy straty, ale mimo wszystko do tego wszystkiego trzeba też pamiętać, że no sporo tych rzutów nieskutecznych dzisiaj.
Tak, wspomniałem, skuteczność nas dzisiaj zgubiła.
Końcówka bardzo nerwowa, jakaś ocena tych ostatnich sytuacji, tych ostatnich kar?
No nie powinno być takich kar, znaczy z naszej strony nie powinniśmy dopuścić takich kar po prostu, tak, bo gdzieś tam może jeszcze przy jakimś dużym szczęściu można było doprowadzić do remisu.